Kampania wyborcza nabiera tempa, choć wielu ekspertów twierdzi, że polscy politycy w tym roku nie są w najlepszej formie. Brak polotu, brak pomysłu i koncepcji na to, jak zagospodarować grupę niezdecydowanych. A według sondażu dla Wiadomości to jest całkiem spora, bo trzecia w kolejności partia, aż szesnaście procent. Kamila Biedrzycka-Osica, witam w gościu poranka, którym jest dzisiaj Jacek Kurski, Solidarna Polska. Dzień dobry.
Witam panią, witam państwa.
Już <clears throat> może pan jeszcze raz odchrząknąć.
No jeszcze kilka razy odchrząknę, tak, tak rano mam.
No właśnie, to jak Tomasz Adamek prawie.
<clears throat> Tak rano mam.
Mhm, dobrze. Miejmy nadzieję, że nie skończy się nokautem żadnej ze stron. Zgadza, zgadza się pan z tą opinią, że nie jesteście wszyscy, bez względu na barwy partyjne, w dobrej formie, że ta kampania rzeczywiście taka jest nijaka.
Dlatego, że media koncentrują się wokół <clears throat> starcia gigantów PiSu i Platformy. To jest, jedy, to jest jedyne, co media kręci.
Wina mediów jak zwykle.
Media się dają, dają wkręcać niestety PiSowi i Platformie, że to musi być koniecznie kampania takiego mordobicia między PiSem a Platformą. My jako Solidarna Polska chcemy rozhermetyzować ten kartel. Chcemy wpuścić troszeczkę powietrza.
Ale to, że pan tutaj siedzi, to świadczy o tym, że nie tylko mordobicie na przykład mnie interesuje.
I bardzo jestem pani wdzięczny właśnie dlatego.
No więc dlaczego pan tak na media naskakuje od razu? To jest nieprawda.
Nie, bo mu...
Bardzo, bardzo was dużo jest w mediach. I Solidarnej Polski, i Nowego Ugrupowania Jarosława Gowina, i Sojuszu Lewicy Demokratycznej. To nie jest do końca tak, jak pan mówi. Może to jest po prostu łatwe wytłumaczenie dla was.
Nie, dlatego ja się do końca nie zgadzam z tą opinią. W tej części, w której pokazujecie Solidarną Polskę, nie jest nudno, jest na pewno ciekawie i przede wszystkim programowo no, niesiemy pewne wartości, chociażby Tomasz Adamek, atakowany za swoje zdanie na temat Bogu, Boga, honoru i ojczyzny, na temat tego, jak on rozumie rodzinę, jego sprzeciw wobec adopcji przez pary homoseksualne małżeństw jest przykładem mówienia o sprawach realnych, a jednocześnie o świecie prostych wartości, którym hołduje Solidarna Polska. Ja myślę, że właśnie Solidarna Polska będzie, będzie czy kimś, kto rozhermetyzuje ten beznadziejny kartel PiSu i Platformy, który odpowiada za biedę, nędzę, bezrobocie, drożyznę, wykluczenie społeczne, emigrację, zapaść służby zdrowia. I dosyć już dziękujemy tym dwóm partiom. Teraz czas na kogoś świeżego.
Gejów trzeba leczyć, pana zdaniem?
No to jest, to jest,
To jest cytat z Tomasza Adamka. Dlatego pytam, czy pan się tutaj zgadza. Pytam wprost i proszę o odpowiedź wprost.
on, to było troszeczkę, to było, na pewno trzeba o tym rozmawiać, na, na pewno, na pewno trzeba szukać wszelkich możliwości, żeby tym ludziom pomóc, czy leczyć tam, gdzie jest to zdeterminowane już biologicznie, to się nie da wyleczyć, ale moim zdaniem część postaw homoseksualnych jest nabywana w trakcie życia i, i, i z tymi na pewno można jakoś sobie dać radę.
Czy trzeba ich leczyć? A to nie jest tak, że wszyscy mają prawo do wolnego wyboru?
Mają oczywiście, ale to...
Jeżeli nie robią tym samym nikomu obok krzywdy?
Dobrze, oczywiście, dopóki nie robią krzywdy, ale na przykład już decyzja o, o adopcji, oczywiście w Polsce jeszcze takiego prawa nie ma, ale wielkimi krokami się do tego zbliżamy. Adopcji przez pary homoseksualne.
Nie zauważyłam, żebyśmy w Polsce się zbliżali wielkimi krokami do tego.
Pani,
My nawet sprawy in vitro nie możemy załatwić, to dopiero mówić o takich sprawach.
pani, pani redaktor, kiedy, kiedy przygotowywałem dla pana świętej pamięci pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego słynne orędzie, Słynne orędzie, gdzie była pokazana para gejowska. Pan prezydent Lech Kaczyński przestrzegał w tym orędziu, że pod rządami traktata, traktatu lizbońskiego może w Polsce dojść do legalizacji związków partnerskich. Minęło parę lat i ten problem stanął. W związku z czym stanął i w bardzo poważny sposób i w jakiś sposób nawet został uregulowany.
Ale wiele problemów staje.
Nie tak jakby dobrze, dobrze, ale tak samo następnym, następną rzeczą w kolejce aspiracji homoseksualistów jest adopcja dzieci przez pary homoseksualne i na to nie ma zgody, bo to jest dyskryminacja dzieci.
Zdejmowanie krzyża z sali sejmowej też staje i to nie znaczy, że sprawa będzie załatwiona. A wracając do Tomasza Adamka.
Dzieci.
Ta, ta wypowiedź pana zdaniem była fortunna?
Ona nie była odpowiedziana do kamery, ona została podspinowana w portalu, w związku z czym wiem, że był tu element spinu, bo wyjaśniałem.
Ale, ale wasz kandydat tak myśli i przypuszczam, że jeżeli byśmy go zapytali wprost, to by to potwierdził, więc pytam, jak się panu to podoba.
Jeśli, je, jeśli, jeśli tak myśli yy, i nie robi to nikomu krzywdy, a moim zdaniem nie robi krzywdy, wyraża jego pogląd, to w porządku.
To w porządku. A podoba się panu najnowszy spot Prawa i Sprawiedliwości? Pytam jako byłego człowieka, który zajmował się marketingiem politycznym PiS.
A nie wiem, czy widziałem, co w nim jest.
Puste krzesło nazywa się w ten sposób i to są przeplatane sceny ze spotkań premiera Donalda Tuska z Władimirem Putinem, ze zdjęciami z katastrofy smoleńskiej. Wszystko rozpoczyna się od takich bardzo ważnych chwil z życia politycznego świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego.
Nie widziałem tego spotu, ale on mi przypomina spoty już takie w okolicach rocznic smoleńskich PiSu sprzed tam dwóch czy trzech lat. No PiS ma prawo do tego rodzaju wrażliwości.
Wielu mówi, że sugeruje ewidentnie, że zamach był przygotowywany przez Tuska i Putina.
Ja bym tak nie powiedział, no, że po ostatnich wyczynach Putina wszystkiego się można po nim spodziewać, natomiast nie sądzę, żeby doszedł, doszło do zamachu, dopóki nie ma stuprocentowych dowodów, to nie wolno tak twierdzić i sam Antoni Macierewicz, który tak twierdzi, zresztą zmieniając zdanie, bo raz mówi, że był zamach, samolot wybuchł, innym razem, że trzy osoby przeżyły, robi wielką krzywdę powadze wyjaśnienia tej sprawy.
Do tego zaraz przejdziemy jeszcze. A to nie jest tak, że Prawo i Sprawiedliwość trochę samo podkłada się konkurentom politycznym pod argument robicie kampanię na trumnach?
To jest decyzja świadoma, to znaczy PiS zakłada, że pójdzie dwadzieścia procent, że będzie ba- bardzo niska frekwencja, że ludzie będą zniechęceni do wyborów, w związku z czym pójdą twarde, żelazne elektoraty.
I w ten sposób uaktywnia siebie i swój elektorat.
I jeżeli pójdzie żelazny elektorat smoleński, to PiS myśli, że wygra. Moim zdaniem to jest kalkulacja jednak błędna, bo bardzo zawężająca i zaniżająca poziom debaty publicznej. My jako Solidarna Polska chcemy mówić o realnych problemach, właśnie o biedzie, o nędzy, o tym, żeby z Europy czerpać to, co dobre. Na przykład my uważamy jako Solidarna Polska, wyliczyliśmy to, że stać nas na przyjęcie takiego standardu zachodniego, jak na przykład pięćset złotych dodatku dla zasiłku dla rodzin na dziecko. pięćset złotych jest raptem sto dwadzieścia euro, tak jak w Wielkiej Brytanii.
No tak, ale to z podatku bankowego, z podatku, z podatku od hipermarketów, ale doskonale pan wie, że to na nas wszystkich się odbije.
Z podatku bankowego, z podatku hipermarketów.
Bo oni podniosą ceny po prostu.
Nie. Nie pod, nie podnio- ale nie podniosą.
Ale oczywiście musi być równowaga na rynku zachowana.
Panie redaktor, Orban zrobił dokładnie to samo i ceny nie wzrosły, dlatego że jest konkurencja między tymi podmiotami, między bankami, między hipermarketami, jest wiele sieci i po prostu podzielą się marżą zysku. Nie będą tworzyć sztucznych kosztów, przy, przy pomocy których wyprowadzają zyski za granicę.
Wracając,
To samo dotyczy wielkich korporacji. W Polsce gigantyczne miliardy złotych są wyprowadzane pod pozorem Pustych, fikcyjnych kosztów za granicę i nie podlegają opodatkowaniu. To trzeba opodatkować.
Dobrze, panie pośle, musimy jeszcze wrócić do, do tematu e, jutrzejszych obchodów katastrofy smoleńskiej. E, Premier czuł perwersyjną satysfakcję dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, powiedział profesor Andrzej Zybertowicz. Co pan na to?
Nie wiem, co czuł premier, natomiast nie zabezpieczył interesów Polski. No, oddanie wtedy śledztwa wraku i śledztwa czarnych skrzynek było grandą i skandalem. Cały świat współczuł Polsce. Było pięć minut szansy międzynarodowej. Był to window of opportunity, jak to mawiają. Moment w historii, kiedy można było zrobić. Wtedy trzeba było zażądać wszystkich dowodów. Nie ma możliwości takiej, żeby po czterech latach katastrofy, w której zginęła duża część polskiej elity państwowej, wrak był w Rosji, czarne skrzynki w Rosji. To jest granda i to obciąża Donalda Tuska. Czy czuł perwersyjną satysfakcję? Tak bym nie powiedział. To jest moim zdaniem zbyt daleko idące, ale wina Donalda Tuska za e, nieudolność po katastrofie smoleńskiej jest oczywista. Oczywista.
Donald Tusk, jego współpracownicy powołują się na umowy międzynarodowe, które nie pozwalały wtedy na to, żeby zabierać dowody.
Bzdura, bzdura. Nikt nie, samolot był wojskowy, a zastosowano konwencję chicagowską dotyczącą konwencji cywilnej, w związku z czym nie mieli pojęcia, ulegli czarowi Rosjan, nie ulega się czarowi Rosjan. Akurat ja byłem tą częścią sztabu Jarosława Kaczyńskiego, który był w tej sprawie najbardziej racjonalny. To znaczy, że nie ma żadnej atmosfery miłości wobec Rosjan, trzeba twardo żądać dowodów i prawdy.
Prawo i Sprawiedliwość mówi, że prokuratura i wojskowa, i generalna sterowana jest ręcznie z gabinetu premiera Donalda Tuska. Mało tego, Andrzej Seremet mówi, że być może możliwe jest zakończenie śledztwa w roku przyszłym bez postawienia jakichkolwiek zarzutów.
Nie zgadzam się z tą opinią, dlatego że prokurator Seremet dał kilkakrotnie jednak dowody swojej niezależności, w związku z czym wydaje mi się ta opinia zbyt daleko idąca. A Smoleńsk trzeba wyjaśnić, ale oczywiście bez szaleństwa. Moim zdaniem już Solidarna Polska proponowała półtora roku temu Wielką Komisję Obywatelską. Do tego pomysłu trzeba wrócić. Wszystkie autorytety uznawane przez obydwie strony konfliktu politycznego w Polsce
Ale czy te strony w ogóle jeszcze są w stanie ze sobą usiąść i porozmawiać? Bo mi się wydaje, że nie.
będą musiały, będą musiały być, bo Polska jest jedna i trzeba odwołać się do tego, co jednoczy. Plus eksperci międzynarodowi.
Ale co jednoczy? Chyba już nic nie jednoczy tych dwóch stron.
Dobrze, ale Polskę myślę, że jednak, myślę, że jednak wyborcy y, ukażą ci, tych, którzy chcą się bić za wszelką cenę, y, kosztem spraw polskich.
Politycznych, rzecz jasna, podkreślę. Pan mówi, nie można szaleć. Czy to, co robi Antoni Macierewicz, to już jest szaleństwo? Bo on cały czas mówi o zamachu, jutro ma przedstawić kolejne dowody.
W ogóle zamach jest rzeczą, yy, która buduje pozycję Antoniego Macierewicza i rodzaj psychicznego uzależnienia Jarosława Kaczyńskiego od yy, niego i szkodzi sprawie. Ja nie wykluczam żadnej możliwości. Ja nie mówię, że, że na pewno nie było. Natomiast yy, wydaje mi się, że logiczne byłoby, że miał, gdyby miał być wybuch, to on byłby w momencie, kiedy samolot miałby prawidłowo wylądować, to znaczy nad pasem startowym. Cała tajemnica katastrofy samolotu, nie wiem dlaczego nikt tego nie mówi, cała ta tajemnica polega na tym, że on jest sto trzydzieści metrów od pasa, w związku z czym on został zwiedziony na bok, on został wyprowadzony w pole i w, w, wpuszczony w błoto i w krzaki. Tu jeżeli była jak perfidia czy, czyjaś, osób trzecich, wieży, kontroli lotów Rosjan, to właśnie na tym polegała, na wyprowadzeniu samolotu na niechybną śmierć, ale po co wtedy wybuch? To jest absurd, w związku z czym Macierewicz szkodzi sprawie, nawet udowodnienia udziału.
A Jarosław Kaczyński jest uzależniony od Macierewicza, dobrze rozumiem? Tak psychologicznie?
Wydaje mi się psychologicznie tak, jako naj, najbardziej radykalny, jako stawiający najbardziej, e, najbardziej e, tezy, najdalej idący. E, w ten sposób można wytłumaczyć wszystko, ale sam Macierewicz to nie wierzy, bo jeżeli mówi, że był wybuch u góry, strzeliło góry, a potem jeszcze trzy osoby <laughs> przeżyły i potem je dobijano, to znaczy, że to jest do, tworzenie rodzaju jakiegoś uzależnienia, jakiegoś kościoła smoleńskiego, w którym on jest szafarzem relikwii w postaci kolejnych nowych chorych teorii. W związku z czym my jako Solidarna Polska bezwzględnie chcemy prawdę na ten temat, ale uważamy, że prawda, prawdę będzie można wyjaśnić przez nowy polski prawicowy rząd, który zwróci się na przykład do rządu Stanów Zjednoczonych, który na pewno wie, co się stało, tak elektronicznie badając ten, tę część Europy na styku NATO i Rosji.
Czyli wie i nie chce powiedzieć?
Oczywiście, dlatego, że nikt go o to nie prosił. Dopóki polski rząd nie wystąpi o to, co Amerykanie na ten temat wiedzą, a tę część Europy między NATO a Rosji, tak.
A zaraz, jeżeli pan wie, że Amerykanie wiedzą, a rząd Tuska nie prosi, znaczy, że rząd Tus- rządowi Tuska nie zależy na wyjaśnieniu tej sprawy?
Oczywiście, że nie zależy. Oczywiście, że nie zależy, bo przecież rząd Tuska nie skorzystał ani z pomocy NATO. Zginął sześciu generałów NATO, najwięcej od powstania tego paktu.
Hmm.
E, e, nie skorzystał z pomocy, no ale przecież mówię o faktach, no nie skorzystał z pomocy NATO, nie skorzystał z pomocy Unii Europejskiej, nie zwrócił się do rządu Stanów Zjednoczonych, no więc ewidentna wina tutaj rządu Tuska jest.
To poważne oskarżenie jest. I na sam koniec. Nie możemy, nie możemy nie wspomnieć o sytuacji na Ukrainie, bardzo trudna, jak wiadomo, szczególnie we wschodnich jej częściach. Radosław Sikorski dla C N N mówi, że Rosja finansuje działania dywersyjne pod pretekstem problemów etnicznych, które nie istnieją.
Oczywiście, że to jest akurat prawda, tylko pytanie, dlaczego ten sam Radosław Sikorski przez siedem lat uzależniał Polskę od Rosji, wystawiał nas w niebezpieczeństwo. Dlaczego były tak fatalne umowy gazowe Polski z Rosją? Dlaczego się siedem lat certolili z budową gazoportu? Dlaczego zgodzili się na Nord Stream, który bypassuje, omija Europy?
No, mądry Polak po szkodzie. W przyszłym tygodniu...
Ale, ale byli tacy, którzy, pani Kamilo, byli tacy, którzy mówili, że to jest polityka uzależniania nas od Rosji.
W przyszłym...
Czemu zgodzono się na pakiet klimatyczno-energetyczny, który uzależnia nas od Rosji? To też jest wina, wina Tuska i Sikorskiego. I to, co trzeba robić, to Solidarna Polska mówi żadnych wojen z Rosją. Po to weszliśmy do NATO, po to weszliśmy do Unii Europejskiej, już kończę, żeby te organizacje militarne i polityczne Zachodu nas broniły. I tego żądamy.
Stawiamy kropkę. Bardzo dziękujemy. Jacek Kurski był dzisiaj Państwa gościem. Do zobaczenia jutro. Dobrego dnia.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Jacek.